Na początku wszystkiego była woda. I może nic w tym odkrywczego, jest przecież podobno najpospolitszą substancją we wszechświecie. Jednak historia tego, co działo się na Ziemi za jej sprawą, jest zdumiewająca. W wodzie powstało życie, a tam, gdzie było jej więcej, jego największe bogactwo, w tym człowiek. Jednym z największych skarbów przyrodniczych świata są śródlądowe skupiska wody, które stanowią zaledwie niecałe 0,05% wody na Ziemi. To jeziora. Jezioro Śniardwy miewa różne oblicza. Gdy spowieje mgła, zupełnie nie widać brzegów, niczym na morzu. Bywa, że żeglarze nie mogą trafić do kei, a nawet rybacy, którzy dobrze znają każdy zakątek tej wody, nie mogą wtedy znaleźć swojego portu. Duch jeziora nie śpi. A gdy przychodzi silny wiatr, jezioro Śniardwy dla nikogo nie jest łaskawe, nawet dla najbardziej doświadczonych rybaków.
Jak na początku pracowałem ze starszym rybakiem, ze starszym jeszcze, to jak skończyliśmy pracę, wyciąganie sieci, to mówi, to chodź zapalimy jeszcze papierosa, bo może to być nasz ostatni papieros. Bo była taka fala duża, większa, wyższa jak łódka, także było bardzo ciężko wrócić do domu. Przed wypłynięciem zawsze patrzymy w niebo, co się dzieje, jak się dzieje i się rozglądamy. Żeby to wiadomo było, bo widać, co się dzieje. Rybak jak któryś lat pływa, to już wie po niebie, co się będzie działo za ileś tam czasu.
Nauka pracy rybaka jeziorowego to trwa. Żeby mógł samodzielnie łowić, to kilka lat musi chcieć, żeby jezioro poznać. Nas widzą przede wszystkim latem, bo trochę turystów przyjeżdża i patrzą tych rybaków, bo już ludzie czekają pod magazynem za rybą, ładna pogoda, słoneczko, rybak zjeżdża z wody, no to praca, marzenie. Na jeziorze sobie pływa, się opala, jest fajnie. No, inaczej już jest teraz w październiku, jeszcze będzie inaczej w listopadzie, gdzie łódki marzną, ręce marzną, a pracować trzeba.
Gospodarka rybacka to nie tylko zarybienia i połowy. To obecnie wielka odpowiedzialność za przyrodę i jej ochrona. Gospodarka rybacka jest istotnym elementem tak zwanego zrównoważonego rozwoju, ponieważ daje ludziom pracę, sprawiając, że rozwijają się również lokalne społeczności. Jest ona ekologicznie bezpieczna, ponieważ rybacy dbają o prawidłową strukturę gatunkową ryb w jeziorach. Dzięki pracy rybaków społeczeństwo ma dostęp do pożywienia pochodzącego wprost z natury. Z zasobów ryb w jeziorach mogą korzystać również wędkarze.
Rybacy muszą tak gospodarować zasobami ryb w jeziorach, aby nie zabrakło ich również na polskich stołach. Wiele gospodarstw, tak jak to w Bogaczewie koło Morąga, ma już swoje własne przetwórnie, a nawet sklepy firmowe. To sprawia, że świeża ryba trafia bezpośrednio do tych, którzy znają i cenią wartość rybiego mięsa. Gospodarstwa rybackie to często rodzinne przedsięwzięcia, często od pokoleń i od serca.
W tej chwili w naszej firmie pracuje około 10 małżeństw, także jesteśmy szczególną firmą, no rzadko spotykaną w ogóle na rynku. Podstawą sukcesu to jest pasja rybacka, dlatego że same dobre chęci i dobre przygotowanie nie wystarczy. Jest to bardzo trudny zawód i trzeba wytrwałości, żeby dalej realizować te własne pomysły, pasje i tą pracę.
Po połowach pora przygotować coś krzepiącego do zjedzenia. Od dziesiątek lat ryby za sprawą rybaków goszczą na stołach w wielu domach. Klasyczną już potrawą i szybką w przygotowaniu jest lin w śmietanie. Po wypatroszeniu i dokładnym umyciu rybę kroi się na dzwonka. Obtacza dokładnie w mące i smaży na gorącym oleju przez kilka minut, co jakiś czas przewracając kawałki ryby. Do usmażonych porcji dodaje się świeży koper, kwaśną śmietanę i przyprawy i dusi pod przykryciem jeszcze kilka minut. Lin w śmietanie doskonale smakuje podawany jedynie z pieczywem. Historia lubi zataczać koło. Przed połowami trzeba naprawiać łodzie, może tylko narzędzia są wydajniejsze. Rybacy wciąż pracują na łodziach, które tylko nieznacznie się zmieniły w ciągu ostatnich dekad. Rybacy nie suszą sieci po połowach, jak niegdyś. Dzisiaj zrobione są z syntetycznej przędzy rybackiej, a nie jak dawniej z włókien naturalnych. Nadal jednak trzeba je cerować, ponieważ niszczą się zupełnie jak przed laty. Dzisiaj w rybactwie tradycje przeplatają się z nowoczesnością.
Niegdyś ryby, które były poławiane w okolicach Szwaderek, one były wożone specjalnie przystosowanym pociągiem. Wożone były stąd z terenów Prus, wtedy jeszcze, do Berlina.
My też pomyśleliśmy, że musimy dojść bliżej do klienta, wyjść mu jakby naprzeciw. Stąd powstał pomysł, żeby kupić samochód, który będzie wyposażony w profesjonalne urządzenia chłodnicze, tak żeby można było utrzymać świeżość naszych produktów. Codziennie rano samochód, skoro świt, jest ładowany u nas w Szwaderkach i przyjeżdża na targ z najświeższą rybką prosto od producenta. Staramy się z naszymi klientami utrzymywać kontakt, między innymi poprzez newsletter. Informujemy, gdzie będziemy, jaką będziemy mieli rybkę, co ostatnio złowiliśmy i tak dalej, tak aby każdy klient miał świadomość tego, że oferujemy właśnie ten najświeższy produkt prosto z naszych jezior, z naszych stawów. Nie trzeba być tylko dobrym ichtiologiem, trzeba się naprawdę na paru jeszcze różnych dyscyplinach znać, chociażby ochrona środowiska, nie wiem, hydrotechnika, dalej bezpieczeństwo żywności, aż do sprzedaży detalicznej. To się bierze z tego, że my jako producent zaczynamy od tej malutkiego jajeczka, od ikry i w etapie końcowym oferujemy już gotowy produkt, który można zjeść, na przykład rybę wędzoną. Dlatego musimy na bardzo wielu różnych rzeczach się znać.
Z końcem listopada, gdy temperatura powietrza spada do okolic zera, rybacy łowią tarlaki sielawy. Tylko w takich warunkach może dojść do tarła, również sztucznego, które trzeba przeprowadzić od razu po połowie na brzegu. Sielawy żyją bardzo krótko, średnio od 3 do 5 lat. Wymagają bardzo czystej wody do rozrodu. Aby przeżyły w mocno już zmienionych jeziorach, ikrą musi opiekować się człowiek. Inkubacja w wylęgarni potrwa do wiosny. Potem zacznie się żmudny etap podchowywania narybku, aż do rozmiaru, który będzie mógł poradzić sobie w naturalnym środowisku. Mekką sielawy w Polsce jest Pojezierze Drawskie. To tu najwięcej jest w Polsce jezior czystych i nieprzekształconych przez człowieka. Zbiorniki te są dobrze natlenione, dlatego zapewniają wszystkim rybom niemal idealne warunki do życia. Co roku tylko w tym gospodarstwie rybackim w Złocieńcu łowi się około 15% wszystkich sielaw w Polsce, a są lata, że nawet więcej.
Wszystko robimy zgodnie ze sztuką, którą mi przekazano na uczelni olsztyńskiej i którą wyczytałem w irsowskich broszurkach. Nic więcej nie robię, żadnego czarowania u mnie nie ma.
Ale bajka o polskiej sielawie nie zawsze ma szczęśliwe zakończenie.
Sielawy bez zarybień, bez tarła sztucznego, bez wylęgarni nie będzie. Mamy sporo jezior sielawowych, takich mniejszych, gdzie też oczywiście prowadzimy zarybienia dla utrzymania gatunków. My ich nie łowimy.
Tamta sielawa jest. Natomiast zdarza się, że przez 3-4 lata nie zarybimy, sielawa znika.
Zarybienia to jednak nie wszystko, aby ryb w jeziorach nie zabrakło. Przed krainą tysiąca jezior stoją milowe kroki w dziedzinie ochrony środowiska. Osady ludzkie nad jeziorami powinny być skanalizowane, a kanalizacje szczelne. Trudno policzyć ilość tzw. biogenów, czyli pierwiastków chemicznych, które dostają się do jezior wraz ze spływającą wodą i je nienaturalnie użyźniają. Jedno jest pewne, zmieniają one diametralnie warunki do życia ryb, roślin wodnych i innych mniejszych organizmów. A co równie niepokojące, poszerzają przydenną warstwę beztlenową, w której nie ma miejsca do życia dla żadnej z ryb i wszelkich innych organizmów oprócz niektórych bakterii.
Z tego powodu niektóre organizmy po prostu nie mogą się rozwijać. Mówimy tu o rakach, mówimy tu o ślimakach, o jakimś innych żyjątkach mniejszych, które stanowiły świetny pokarm dla wielu, wielu ryb, w tym między innymi dużej płoci, dużego leszcza, którego często słyszymy od wędkarzy, a nie ma tych ryb, że gdzieś zginęły, że wyłowili może rybacy. To nie tak, one po prostu są, tylko nie w takiej ilości, jakbyśmy chcieli, bo my jako ludzie możemy jedyną rzeczą, którą robić, to po prostu zadbać, maksymalnie zadbać o to środowisko, żeby nie wrzucać niepotrzebnych <laughs> przedmiotów, które się zdarzają, nie zaśmiecać. Apel do wędkarzy o umiarkowane stosowanie zanęt wędkarskich, bo w wielu przypadkach one bardziej szkodzą rybie niż pomagają. I jeżeli wszyscy obejrzymy się najpierw na siebie i wyciągniemy odpowiednie wnioski, to może nie będzie tak cudownie jak 100 czy 200 lat temu, ale proces degradacji jezior jesteśmy w stanie zatrzymać.
Człowiek ma też pozytywny wpływ na czystość jezior. Okolice niektórych zbiorników, między innymi na Pojezierzu Drawskim i Mazurskim, zostały już w zupełności skanalizowane. To sprawiło, że na przełomie zaledwie 20 lat warunki środowiskowe bardzo się w nich poprawiły. Dzięki temu na przykład ponownie może w nich żyć sielawa. Jakość wody poprawiła się również w jeziorach Kalwa, Narie, Lubie, Rajgrodzkie i Niegocin. Tam coraz liczniej występują ryby drapieżne, takie jak okonie czy szczupaki. A w kolejnym odcinku o tym, jakich ryb jest dużo w jeziorach, a jakich mało i dlaczego tak się dzieje.